Witajcie! Ostatnie tygodnie dla polskiego transportu wiążą się z korkami na granicach. O tych na zachodzie kraju już mówiliśmy. Teraz przyszedł czas opowiedzieć Wam trochę o sytuacji na wschodzie, na granicy z Ukrainą. Na przejściach granicznych z naszym wschodnim sąsiadem kilkudziesięciu polskich przewoźników zorganizowało protest, który rozpoczął się 6 listopada. Jego powodem jest trudna sytuacja firm transportowych, które przed wojną skupione były na wschodnich destynacjach, czyli transportowały towary w stronę Ukrainy, ale także Białorusi, Rosji i nawet dalej na wschód do Kazachstanu czy Kirgistanu lub innych tzw. byłych republik radzieckich. Obecnie z tych wszystkich kierunków swobodny transport możliwy jest w zasadzie tylko do Ukrainy. Ale i tutaj polscy przewoźnicy nie mają lekko, bo przegrywają z ukraińskimi firmami transportowymi. Powodów takiego stanu rzeczy jest kilka, ale wszystkie sprowadzają się do jednego mianownika – braku konkurencyjności cenowej. Protesty wywołały gigantyczne korki na granicy, które w najgorszym momencie wiązały się z koniecznością kilkudniowego oczekiwania na przejazd. I ta informacja przebiła się do mediów głównego nurtu. Warto jednak sięgnąć nieco głębiej i poznać przyczynę tych protestów. Uprzedzając fakty powiem, że wiąże się ona bezpośrednio z tematem, który na tym kanale poruszaliśmy niemal dokładnie rok temu, czyli ze zniesieniem systemu zezwoleń na wjazd do Unii Europejskiej dla firm transportowych z Ukrainy. Do czego to doprowadziło? Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Przewoźnicy protestujący na granicy z Ukrainą dokładnie 6 listopada o 12 rozpoczęli blokadę trzech przejść granicznych w Hrebennem, Dorohusku i w Korczowej. Wskutek akcji protestacyjnej kolejki na tych przejściach stały się wręcz gigantyczne. Kierowcy chcący wjechać do Ukrainy musieli czekać od 55 do nawet 125 godzin. Te korki złożone z pojazdów ciężarowych ciągnęły się kilometrami. Postulaty protestujących przewoźników są jasne. Domagają się oni m.in. przywrócenia systemu zezwoleń dla ukraińskich firm transportowych, zmiany sposobu działania albo całkowitej likwidacji elektronicznego systemu kolejkowania, który funkcjonuje po stronie ukraińskiej, oraz utworzenia oddzielnej kolejki dla pustych pojazdów wracających z Ukrainy do Polski. Tych żądań jest oczywiście więcej, ale omówię dzisiaj tylko te, które moim zdaniem, ale też zdaniem samych protestujących, są kluczowe dla funkcjonowania polskich przewoźników i zakończenia protestu. Na skutek wojny, która trwa obecnie w Ukrainie, polscy przewoźnicy wykonujący transporty na kierunkach wschodnich stracili możliwość swobodnego prowadzenia biznesu, który został mocno ograniczony przez sytuację geopolityczną. Jednocześnie Unia Europejska zniosła konieczność uzyskiwania zezwoleń dla firm transportowych z Ukrainy, co miało być m.in. jednym z rozwiązań problemów z wywozem wyprodukowanej w tym kraju żywności.
Dotychczas produkty rolne opuszczały Ukrainę głównie na statkach, co w sytuacji konfliktu zbrojnego okazało się niemożliwe. Między innymi konieczność udrożnienia korytarza drogowego dla ukraińskich przewozów żywności była podawana jako przyczyna zniesienia zezwoleń. O co dokładnie chodzi z tymi zezwoleniami? Wyjaśniamy w innym odcinku. Teraz tylko powiem, że ich zniesienie pozwoliło na bezproblemowe prowadzenie działalności transportowej ukraińskich firm na terenie naszego kraju. Polscy przewoźnicy, którzy zajmowali się kierunkami wschodnimi, nie dość, że stracili możliwość prowadzenia przewozów do wielu swoich dotychczasowych destynacji, to jeszcze zyskali silnych konkurentów, którzy wygrywali z nimi przede wszystkim niższą ceną usług. Do tego dołożyło się spowolnienie gospodarcze oraz spadek liczby przewozów. No i kryzys gotowy. Szacuje się, że po zniesieniu systemu zezwoleń liczba przewozów wykonywanych przez ukraińskie firmy wzrosła nawet ośmiokrotnie. Warto dodać, że obecnie udział polskich firm na tym kierunku zmalał do kilku procent, podczas gdy przed zniesieniem systemu zezwoleń firmy z Ukrainy miały tylko niewielką przewagę. Wszystko to w połączeniu zaowocowało tak trudną sytuacją polskich przewoźników ze wschodnich części kraju, że protest, zdaniem jego organizatorów, był nieunikniony. I stąd właśnie pierwszy postulat protestujących, mówiący o konieczności przywrócenia systemu zezwoleń dla firm transportowych od naszych wschodnich sąsiadów. Druga sprawa, którą podnoszą w swoich postulatach protestujące firmy transportowe, dotyczy tzw. systemu e-kolejek, który wprowadzono na granicy po stronie ukraińskiej. System elektronicznych kolejek został powołany do życia 10 grudnia 2021 roku. Jego celem było przyspieszenie procesu rejestracji na przejściach granicznych. Okazało się jednak, że wprowadzenie e-kolejki wywołało kontrowersje i problemy, zwłaszcza po stronie polskich przewoźników. Główną kwestią były techniczne luki w systemie, które sprawiały, że czas oczekiwania na odprawę graniczną wydłużał się nie do kilkunastu godzin, tylko do kilku dni. A zdarzały się w ostatnich miesiącach takie sytuacje, że polscy kierowcy wracający z Ukrainy musieli spędzić w kabinach nawet kilkanaście dni. Brak zabezpieczeń w systemie pozwolił niektórym kierowcom rejestrować się w kolejce, będąc jeszcze daleko od granicy. To prowadziło do sytuacji, w których kierowcy ustawiali się w elektronicznej kolejce z kilkudniowym wyprzedzeniem, co z kolei wydłużało czas oczekiwania na odprawę dla innych. Jeśli ktoś tego nie zrobił, to musiał całymi dniami stać i czekać. A warto dodać, że jeżeli polski samochód ciężarowy nie wyjedzie z Ukrainy przed upłynięciem 20 dni, to przewoźnik musi zapłacić mandat w wysokości 5000 euro. Polska strona zgłaszała swoje obiekcje w tej sprawie, wskazując na to, że system sztucznie wydłuża czas oczekiwania na granicy, nawet dla pojazdów, które wracają na pusto, bo stoją dokładnie w tej samej kolejce, co te wypełnione towarem.
Dlatego też likwidacja e-kolejek i przywrócenie zwykłych, żywych kolejek na granicy polsko-ukraińskiej jest następnym ważnym postulatem protestujących. Innym rozwiązaniem zgłaszanym przez tych przewoźników jest zielony korytarz dla pustych przejazdów. Chodzi o to, że odprawa ciężarówki bez towaru jest znacznie szybsza. Natomiast załadowany pojazd ciężarowy musi przejść dużo więcej formalności, które zwyczajnie trwają dużo dłużej. Zrobienie dwóch kolejek mogłoby zatem nieco skrócić ogólny czas oczekiwania. Cel protestujących jest prosty. Kierowca zawodowy nie może siedzieć w kabinie przez 2 tygodnie w oczekiwaniu na odprawę. Sytuacja na granicy ukraińsko-polskiej pokazuje, że nawet pozornie nieznaczne zmiany mogą mieć długofalowo bardzo poważny wpływ na branżę transportową. Po fiasku rozmów przedstawicieli Polski i Ukrainy z 13 listopada protest polskich przewoźników został kontynuowany. Może potrwać nawet do nowego roku, bo został zgłoszony aż do stycznia. Czas pokaże, jak się rozwinie ta sytuacja. Jedno jest pewne, każdej stronie powinno zależeć na szybkim załatwieniu tej sprawy. W tym tygodniu do protestujących przewoźników dołączyli polscy rolnicy, którzy zablokowali przejście graniczne w Medyce. Również słowackie firmy transportowe blokują swoje przejścia z Ukrainą, a podobne blokady zapowiadają też Węgrzy. Można powiedzieć, że sytuacja jest krytyczna i spowodowała już bardzo przykre konsekwencje dla kierowców i ich rodzin. Dochodzi też do różnych incydentów, bo wszystkim puszczają nerwy. Protestujący jednak stoją twardo na swoich stanowiskach i zapowiadają, że może nawet dojść do całkowitej blokady granicy. Mówią, że będą walczyć do skutku. A co wy o tym sądzicie? Komentarze oddaję do waszej dyspozycji. Dzięki za dzisiaj i życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia.